Hej moi drodzy, po pierwszym odcinku czas na drugi. Mamy kolejne dziewięć paczuszek z boksa, które sobie zakupiłem. Boks był niezafoliowany. Doszedłem do wniosku, że jak jest trzydzieści cztery saszetki w boksie, to po prostu sobie dwie dobiorę i jedziemy na kanale, bo prawdopodobnie tak samo jak wy, tak samo jak wy chcecie wiedzieć, tak i ja chcę wiedzieć, co tam ciekawego można znaleźć w takim boksie. Co było w pierwszym odcinku, to możecie sobie zobaczyć. A teraz lecimy z kolejnym. Mamy Tosika, Kupczaka, Ferraresso, Piesio, przyszła gwiazda Gumny, to jest moja powtórka zdecydowanie, bardzo często chyba wpada ta karta. Nie jest Sadlak. Ciekaw jestem, czy one wszystkie, że tak powiem, są w tym samym nakładzie i czy trzeba mieć pecha, żeby cały czas dostawać tą samą kartę, czy może jednak są takie karty, które są specjalnie produkowane w większej ilości, żeby były takimi zapychaczami, jak ten Gumny. Ciekawa rzecz. Drozdowicz, Gerson, Wdowiak, Rudol, mamy Idola Zwolińskiego, no chyba czwarty raz już mi wpada. I Jakuba Bartosza. Także na razie bardzo kiepski początek. Nic to nie tracę nadziei, śmigamy dalej. Dwie pierwsze chowamy. Mamy Rakowskiego, Wiercho, Wierchowcowa, nieźle. Pawłowski, Ubi Parip, mamy topowego bramkarza Szmatułę i kolejny idol jest to Szczepaniak. Wychodzi na to, że w każdej paczce musi być idol. Piszą na opakowaniu, że jest w co drugim, ale ja to tak mi się wydaje, jakby był w każdym. Dobrze, chociaż że jest ich czterdzieści, to może nie będą się cały czas powtarzać. Mójta, e, Jędrsik, Jędr... Jędrisek, Lewandowski, Kokoszka. Mamy wreszcie coś innego, jest to duet Brożek-Zachara, duet nie do powstrzymania. Tego, tej karty chyba jeszcze nie mam. No i mamy Rogalskiego Maksymiliana. Trochę mi to otwieranie nie wyszło. Pff. Wow, ale żal. Nie chcę się porządnie urwać. Dobra, śmigamy dalej.
Wolski, Brzyski, Hernandez, Marcjanik, mamy Westynickiego, przyszłą gwiazdę i kolejny duet nie do powstrzymania. Proszę, jednak się pojawiają inne karty. Szczepaniak, Dąbrowski, ale to dalej nie są te najrzadsze. Na chwilę obecną zostały nam cztery paczki do końca drugiego odcinka, czyli w połowie boksa jeszcze nie było nic z tych rzadszych kart. Byłoby trochę smutno, gdyby się okazało, że właśnie w tych dwóch paczkach, które ktoś tam wyciągnął psim smentem, akurat, akurat były te fajne karty. Tak może być, a może być tak, że wyciągnął jakieś kiepskie, a ja sobie z innego boksa dołożyłem właśnie te lepsze. Ryzyk fizyk. Polanca, Guilherme, Brlek, Czernych, Idol. Krasic, chyba go nie mam. I mamy jeszcze Moskowika. Moskwika. Niektóre z tych nazwisk to mi nic nie mówią. Chociaż przypuszczam, że kibicom tych drużyn to mówią i to bardzo dużo, także moja niewiedza nie oznacza, że są słabi bądź nieznani. Okej. Mamy Oleksego, Drewniaka, Jałochę. Tutaj mamy Misiaka. Powiedziałbym, że to jest się. Misiak. Sandomierski topowy bramkarz, kolejny idol, tym razem Moulin, Thibaut Moulin. Mam nadzieję, że wymawiam to w miarę poprawnie. Z Thibaut nie ma problemu, bo jest Thibaut Courtois, tylko z tym Moulin to może być Moulin albo Moulin. Moulin Rouge był taki film kiedyś, stąd kojarzę. Uuu, nareszcie coś nowego. Proszę bardzo, tłoczona karta, widzę już. Jeszcze nie wiem która, ale ci, którym wpadła, to z pewnością się orientują. Adam Hlusek. Śpiączka, nie mogę. Bartosz Śpiączka. <laughs> Świetne nazwisko dla profesjonalnego sportowca. Jovanowicz. Deleu. Mamy żelazną ścianę Arki. Marcjanik, Sodecki, Warcholak i Zbozień oraz... O tak, super gwiazda Michał Pazdan, legionista. No tak, super gwiazdy to wyglądają fantastycznie. Szczerze powiedziawszy, dużo lepiej niż limitki, ale też umówmy się, no gwiazda, super gwiazda i limitki to wyglądają podobnie. Tu mamy tłoczenie, więc to nie do końca jest tak, że niczym się nie różnią. Ta ramka też. Tu jest gładka, tu się zaczyna e, chropowata struktura. Bardzo ładnie to wygląda. Troszkę, troszkę żal, że podobne do gwiazdy, ale szczerze powiedziawszy różnią się e, kilkoma szczegółami. Przede wszystkim nie jest to karta gładka, także świetnie. Wreszcie wpadła mi jakaś inna rzadsza karta. Super gwiazda, jedna na pięćdziesiąt saszetek. Moja pierwsza. Woohoo!
Od razu mi się humor poprawił. No i szukamy dalej. Ostatnia paczka akurat teraz, więc przypuszczam, że już wielkie boom było. Vlasko, yy, Grajciar, tutaj mamy Bożicza, Bożoka, tu jest Świderski, przyszła gwiazda, no i kolejny idol, mamy tym razem Boguskiego. I tej karty też nie posiadam. Także czat, ok. Zdecydowanie najfajniejsza karta jak do tej pory z całego boksa. Super gwiazda Michał Pazdan. Szukam trofeum, szukam jeszcze... Czego to ja szukam? Co to, to było? Niezwyciężonego. I jest on tylko jeden, więc tą kartę przypuszczam będzie ciężko trafić. Fajnie, fajnie, nareszcie, nareszcie coś, coś rzadszego. Zapraszam, zobaczymy, co tam w drugiej połowie tego boksa zostało. No i e, życzę miłego dnia. Trzymajcie się wszyscy, heja!